Czy globaliści stworzyli mit zmian klimatu, aby wyeliminować suwerenność narodową? Medialne bębnienie o Zielonym Ładzie i liczne wołanie rządu o zmniejszenie śladu węglowego w celu uratowania planety sprawiają, że zastanawiasz się, skąd to wszystko pochodzi i dlaczego to robią. Rozsądni komentatorzy obawiają się, że jest to mniej oddolna inicjatywa, a bardziej program grupy elitarnych magnatów, mający na celu zmniejszenie, a ostatecznie wyeliminowanie suwerenności narodowej i stworzenie od dawna wyznawanego celu kolektywistycznego jednego światowego rządu. Główna odpowiedź leży w stworzeniu i programie Klubu Rzymskiego z 1968 roku. Około 50 lat temu został założony Klub Rzymski podczas spotkania w prywatnej posiadłości Davida Rockefellera w Bellagio we Włoszech. Członkowie klubu, w tym Henry Kissinger, Zbigniew Brzeziński, George Soros, Bill Gates, królowa Beatrix z Holandii i Michał Gorbaczow, uważali, że ludzkość wymaga wspólnej motywacji, a mianowicie wspólnego przeciwnika, aby zrealizować ich cel światowego rządu. Wybrali zagrożenie katastrofą ekologiczną. I dlatego Klub Rzymski jest głównym twórcą oszustwa globalnego ocieplenia, czy jak teraz to nazywają zmiana klimatu, gdyż tak naprawdę klimat zamiast się ocieplać, to się ochładza. Od tego czasu Klub Rzymski ustanowił sieć 33 stowarzyszeń krajowych, a ich liczne odnogi wpływów systematycznie propagują swoją katastrofalną wizję przyszłości w głównym nurcie globalnej opinii publicznej. Robili to za pośrednictwem kontrolowanego kartelu środków masowego przekazu, a także filantropijnych fundacji i korporacji, aby sfinansować granty badawcze dla zatwierdzonych naukowców w celu wysunięcia swoich hipotez, w tym globalnego ocieplenia spowodowanego przez człowieka i wymierania niedźwiedzi polarnych, jako ustalona nauka. Dziś ich teorie i proponowane plany działania weszły do placówek oświatowych na całym świecie, think tanków i organizacji aktywistów, środków masowego przekazu, komitetów politycznych i Kapitolu. W Stanach Zjednoczonych przodującymi orędownikami są liczne osoby publiczne, w tym tak znani przedstawiciele elit waszyngtońskich, jak senator Susan Collins z Senackiej Komisji do Spraw Środków oraz kongresmen Paul Tonko, przewodniczący podkomisji Izby do Spraw Środowiska i Zmian Klimatu. To, co jest ukryte przed większością, to rola elit, które są liderami w sektorze finansów, korporacji, fundacji, think tanków, uniwersytetów, mediów masowych i rozrywki, a także w administracji publicznej. Ustalanie agendy polityki publicznej rozpoczyna się nieformalnie w zarządach korporacyjnych, klubach społecznych i grupach dyskusyjnych, gdzie problemy są identyfikowane jako te, które należy rozwiązać poprzez nowe regulacje. Kończy się w rządzie, gdzie te polityki są uchwalane i wdrażane.
Początkowy impuls do zmiany polityki oraz zasoby na badania, planowanie i formułowanie strategii pochodzą z korporacyjnego i osobistego bogactwa, które jest przekazywane na rzecz fundacji zwolnionych z podatku, uniwersytetów, zorientowanych na politykę ośrodków analitycznych oraz organizacji pozarządowych w formie dotacji i kontraktów. Prezesi korporacyjni, dyrektorzy, najbogatsi właściciele majątku, kluczowi doradcy i ich prawnicy często zasiadają w zarządach tych instytucji, aby nadzorować i kierować realizacją swoich planów. Niektórzy obserwatorzy twierdzą, że to, co wydaje się być oddolnym ruchem społecznym, jest w rzeczywistości dobrze zorganizowaną i zarządzaną odgórnie maszynerią. Zwracają uwagę, że fundusze są selektywnie przekazywane przez filantropijne fundacje i organizacje charytatywne. Jedną z wielu grup takich fundacji jest Stowarzyszenie Grantodawców Środowiska, które stanowi epicentrum finansowania ruchu ekologicznego. Zostało to udokumentowane przez raport od Kongresowego Komitetu do Spraw Środowiska i Robót Publicznych na temat tego, jak Klub Miliarderów i ich fundacje kontrolują ruch ekologiczny. Według własnej strony internetowej Klub Rzymski składa się z naukowców, ekonomistów, biznesmenów, międzynarodowych wysokich urzędników państwowych, głów państw i byłych głów państw ze wszystkich 5 kontynentów, którzy są przekonani, że przyszłość ludzkości nie jest ustalona raz na zawsze i że każdy człowiek może przyczynić się do poprawy naszych społeczeństw. Klub Rzymski realizuje program Thomasa Malthusa, który argumentował, że populacja była utrzymywana w granicach zasobów przez dwa rodzaje kontroli. Pierwszy, pozytywny, który podnosił śmiertelność, oraz drugi, zapobiegawczy, który obniżał wskaźnik urodzeń. Pozytywne kontrole obejmowały głód, choroby i wojnę. Kontrole zapobiegawcze, aborcja, kontrola urodzeń, prostytucja, homoseksualizm, odroczenie małżeństwa i celibat. Ich wizja, jak stwierdzono w publikacji z 1991 roku, Pierwsza globalna rewolucja, raport dla Klubu Rzymskiego, brzmi: szukając nowego wroga, który nas zjednoczy, wpadliśmy na pomysł, że zanieczyszczenie, zagrożenie globalnym ociepleniem, niedoborami wody, głodem i tym podobne pasowałoby do ustawy. Wszystkie te niebezpieczeństwa są spowodowane interwencją człowieka i można je pokonać jedynie poprzez zmienione postawy i zachowania. Prawdziwym wrogiem jest zatem sama ludzkość. W swoich wspomnieniach David Rockefeller, założyciel i fundator, napisał: przez ponad 100 lat ideologiczni ekstremiści na obu krańcach spektrum politycznego zaatakowali rodzinę Rockefellerów za nadmierny wpływ, jaki twierdzą władamy amerykańskimi instytucjami politycznymi i gospodarczymi.
Niektórzy nawet uważają, że jesteśmy częścią tajnej kabały działającej wbrew najlepszym interesom Stanów Zjednoczonych, charakteryzującej moją rodzinę i mnie jako internacjonalistów i spiskującej z innymi na całym świecie w celu zbudowania bardziej zintegrowanej globalnej struktury politycznej i gospodarczej, jednego świata, jeśli wolisz. Jeśli to jest zarzut, jestem winny i jestem z tego dumny. Ponadnarodowa suwerenność elity intelektualnej i światowych bankierów jest z pewnością lepsza niż narodowa autodeterminacja, praktykowane w minionych stuleciach. I dlatego wdrażanie dobrze finansowanego Zielonego Ładu wciąż się nasila na wszystkich kontynentach. Jednym zdaniem, globaliści chcą wprowadzić ludzkość do epoki kamienia łupanego, a technologie i wygody zarezerwować tylko dla siebie. Chcą być bogami, jak to było w starożytności. Podobnie jak mistyfikacja COVID, zmiany klimatu są marnym pretekstem do narzucenia globalistycznej, komunistycznej tyranii. Podczas szczytu Ziemi w Rio w 1992 roku prawie 200 krajów na całym świecie zgodziło się pozbawić prawa swoich obywateli i przyłączyć się do psychologii związanej ze zmianami klimatu, mającej na celu zniewolenie, okradanie i uśmiercanie ludzkości. Kluczowym osiągnięciem konferencji w 1992 roku było ustanowienie Ramowej Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu, UNFC, która powstała częściowo jako międzynarodowy traktat środowiskowy w celu zwalczania niebezpiecznej ingerencji człowieka w system klimatyczny oraz stabilizacji stężeń gazów cieplarnianych w atmosferze. Traktat został podpisany przez 154 państwa podczas Konferencji Narodów Zjednoczonych w sprawie środowiska i rozwoju, UNCED. Do 2022 roku liczba stron UNFC wzrosła do 198. Najwyższy organ decyzyjny, Konferencja Stron, COP, spotyka się corocznie, aby ocenić postępy w przeciwdziałaniu zmianom klimatycznym. Szczyt Ziemi w 1992 roku w sprawie zmian klimatu w Rio de Janeiro, zorganizowany przez Organizację Narodów Zjednoczonych, zgromadził najbardziej ekstremalnych działaczy na rzecz ochrony środowiska z całego świata, aby poradzić sobie z domniemanym zagrożeniem globalnym ociepleniem, a Agenda 21 była opracowanym przez nich dokumentem. To, co wyszło ze szczytu w Rio, zostało podsumowane przez samych radykalnych ekologów, a jedno zatwierdzone przez ONZ wprowadzenie do dokumentu Agendy 21 twierdziło, że skuteczne wykonanie Agendy 21 będzie wymagało głębokiej reorientacji całego społeczeństwa ludzkiego, w przeciwieństwie do wszystkiego, czego świat kiedykolwiek doświadczył, znacznej zmiany priorytetów zarówno rządów, jak i jednostek oraz bezprecedensowego przesunięcia zasobów ludzkich i finansowych.
Ta zmiana będzie wymagać włączenia troski o konsekwencje środowiskowe każdego działania człowieka do indywidualnego i zbiorowego podejmowania decyzji na każdym poziomie. Dokument nikogo nie pozostawił samemu sobie, stwierdzając, istnieją konkretne działania, które każda osoba na Ziemi powinna podjąć. Dla Amerykanów oznacza to coś więcej niż koniec paliw kopalnych. Oznacza niższy standard życia. Strategia wdrażania Agendy 21 była znacznie szersza niż kiedykolwiek wcześniej, podejmowana przez ruch ekologiczny. Szukali globalnych traktatów i ustawodawstwa krajowego, jak w przeszłości. Starali się również zawstydzić osoby i korporacje, aby zmieniły swoje zachowanie na zasadzie dobrowolności. To też nie było nowe. Zaczęli jednak walczyć o zmiany w miękkim prawie w poziomie życia konsumentów. Miękkie prawo polega na wykorzystaniu scentralizowanych rządów do przekupienia za pomocą pomocy mniejszych podjednostek rządowych, państw lub miejscowości, lub prywatnych firm za przestrzeganie coraz bardziej rygorystycznych norm ekologicznych z ulgami podatkowymi lub bezpośrednią pomocą gotówkową. Na szczeblu stanowym i lokalnym nacisk na miękkie prawo kieruje Międzynarodowa Rada Lokalnych Inicjatyw Środowiskowych lub ICLEI, która została założona kilka lat przed szczytem w Rio. Ponad 1000 organizacji państwowych, powiatowych i samorządowych na całym świecie jest członkami ICLEI i realizuje ten radykalny program ekologiczny poprzez łapówki i surowsze przepisy. W wielu amerykańskich miastach lokalni urzędnicy chwalą się wpływem ICLEI w postaci wystawienia kontroli rabatów państwowych w celu właściwego przestrzegania nowych zachęt ekologicznych. Międzynarodowe Rady Lokalnych Inicjatyw Ekologicznych na pierwszy rzut oka oficjalnie są podmiotem rządowym, ale kompletnie niekonstytucyjnym. Ich celem jest wdrożenie Agendy 21, którą nazywają miękkim prawem, które wyszło z konferencji w Rio w 1992 roku, jest bardzo wrogo nastawione do praw własności i wolności. ICLEI stało się dużą częścią systemu subsydiów i regulacji na szczeblu państwowym i lokalnym, ale nie jest to jedyna część programu ekosubsydiów. Dotyczy to również Białego Domu, w którym prezydent Obama wezwał rząd do wybrania zwycięzców i przegranych na rynkach bardziej energooszczędnych produktów. Prezydent Obama chwalił się w swoim cotygodniowym przemówieniu do narodu z 6 maja 2011 roku, że będzie nadal inwestował w zielone miejsca pracy. Jest to jeden z powodów, dla których wielkie korporacje, takie jak General Electric, mogły ubiegać się o ulgę podatkową w wysokości 3,25 miliarda w 2010 roku, nie płacąc w ubiegłym roku podatków dochodowych od osób prawnych. GE wypłaciło federalne ulgi podatkowe na zielone projekty, takie jak projekty turbin wiatrowych. Oczywiście nikt nie sprzeciwia się prywatnym firmom oferującym bardziej oszczędne samochody lub tworzącym produkty, które nie wypełniają składowisk odpadów. Problem z ICLEI i Agendą 21 polega na tym, że przede wszystkim starają się, aby rządy wybierały zwycięzców i przegranych na rynku. Rządy zwykle wybierają niewłaściwych zwycięzców. Taka była lekcja z bańki mieszkaniowej ostatniej dekady. Rząd federalny promował posiadanie domu poprzez dotacje, ulgi podatkowe i tłumienie stóp procentowych oraz załamał gospodarkę. Rząd, robiąc to samo w sprawie zielonych miejsc pracy, zrobi to samo z gospodarką na znacznie większą skalę. Żaden człowiek przy zdrowych zmysłach nie podpisałby się w oświadczeniu mówiącym: prawdziwym wrogiem jest zatem sama ludzkość. Kto ogłasza się swoim prawdziwym wrogiem? Musimy patrzeć na ich działania, a nie na słowa. W rzeczywistości to oni postrzegają nas jako wroga. To ich korporacje zanieczyszczają środowisko, kolonizują terytoria, aby wykorzystywać siłę roboczą. Niger jest jednym z przykładów. Powodują niedobory zasobów dla rodzin i energii oraz wywołują prawdziwe lub wyimaginowane choroby. To te działania szkodzą nam, nie ich słowa. Oni nie zmienią swojego postępowania dobrowolnie. Chcą wycofać nam zdrową żywność i karmić robakami, zamknąć w cyfrowych obozach koncentracyjnych bez gotówki, zabronić podróżowania i kontaktów z przyjaciółmi i znajomymi w innych krajach. I to wszystko w imię ratowania klimatu. A kiedy wszystko inne zawiedzie i nie będziemy się słuchać, wyślą młode pokolenie na wojnę. To jest interesujący plan, nieprawdaż?